Witajcie na naszym kanale. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, czy ktoś ciągle o was myśli? Może to być przyjaciel, członek rodziny, a może ktoś, kogo darzycie szczególnym uczuciem. W dzisiejszym filmie odkryjemy jedenaście psychicznych znaków, które mogą wskazywać na to, że ktoś nieustannie ma was w swoich myślach. Zostańcie z nami, aby dowiedzieć się, jakie sygnały mogą zdradzać czyjeś głębokie uczucia i jak je rozpoznać. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia czujecie nagłe ciepło, mrowienie lub nieoczekiwaną emocję. Skąd to się bierze? Czy to możliwe, że ktoś myśli o was tak intensywnie, że możecie to poczuć? To nie jest czysta fantazja. Wielu ludzi doświadcza tych zjawisk, ale niewielu wie, co one naprawdę oznaczają. Dziś rozwiejemy te tajemnice i pokażemy, jak interpretować te subtelne, lecz znaczące sygnały. Każdy z nas przeżywa chwilę, kiedy czuje się samotny lub pragnie poczuć się ważny dla kogoś innego. Czasami te uczucia mogą być tak silne, że zaczynają wpływać na nasze codzienne życie. Frustracja z braku pewności co do tego, czy jesteśmy dla kogoś ważni, może być przytłaczająca. Może to prowadzić do niepewności, obniżonej samooceny, a nawet smutku. Pragnienie wiedzy, że ktoś myśli o nas, może być niezwykle silne i napędzać nasze poszukiwania odpowiedzi. Oznaki, które mogą wskazywać na to, że ktoś myśli o tobie. Pierwszym znakiem jest nagłe uczucie ciepła. Może to być nagłe mrowienie lub ciepło odczuwane w różnych częściach ciała, takich jak twarz, ramiona czy dłonie. To uczucie często przychodzi niespodziewanie i bez wyraźnego powodu. Psycholodzy uważają, że może to być wynik intensywnej energii myślowej kierowanej w twoją stronę. Kiedy ktoś myśli o tobie z wielką intensywnością, ta energia może manifestować się fizycznie. To jakby ktoś wysyłał do ciebie energetyczne fale, które twoje ciało odbiera. Warto zwrócić uwagę na momenty, kiedy to uczucie się pojawia. Czy jesteś w stanie spokoju? Czy robisz coś, co przywołuje wspomnienia o tej osobie? Zazwyczaj te uczucia pojawiają się w chwilach, gdy jesteśmy najbardziej zrelaksowani i otwarci na energetyczne sygnały z otoczenia. Niektórzy ludzie opisują to uczucie jako nagły napływ ciepła, który jest bardzo podobny do tego, co czujemy, gdy ktoś na nas patrzy z miłością lub intensywnym zainteresowaniem. To uczucie może trwać kilka sekund lub dłużej, w zależności od intensywności myśli osoby, która o nas myśli. Kolejną oznaką może być sen o tej osobie. Sny są potężnym narzędziem komunikacji podświadomej. Kiedy śnisz o kimś regularnie, może to oznaczać, że ta osoba myśli o tobie na jawie. Sny te mogą być jasne i pełne szczegółów lub krótkie i fragmentaryczne, ale ich powtarzalność jest kluczem. Badania pokazują, że nasze sny często odzwierciedlają nasze najgłębsze myśli i uczucia, a także mogą być połączeniem energetycznym z innymi.
Jeśli zauważysz, że śnisz o tej samej osobie wielokrotnie, zwróć uwagę na to, co się dzieje w tych snach. Czy te sny są pełne pozytywnych emocji, takich jak radość, miłość lub ciepło, a może są pełne niepokoju, smutku lub tęsknoty? Rodzaj emocji, które towarzyszą tym snom, może dawać wskazówki na temat tego, co ta osoba czuje w stosunku do ciebie. Warto również prowadzić dziennik snów, aby śledzić, jak często ta osoba pojawia się w twoich snach i jakie są okoliczności tych snów. To może pomóc w identyfikacji wzorców i lepszym zrozumieniu, co te sny mogą oznaczać. Trzecim sygnałem są niespodziewane emocje. Czy kiedykolwiek doświadczyłeś nagłego wybuchu emocji bez wyraźnego powodu? Może to być smutek, radość, tęsknota lub niepokój. Te emocje mogą być przekazywane telepatycznie od osoby, która myśli o tobie. Na przykład nagła fala smutku może oznaczać, że ktoś, kogo znasz, właśnie przeżywa trudny moment i myśli o tobie. Emocje są silnie związane z naszym stanem psychicznym i energetycznym. Kiedy ktoś intensywnie o nas myśli, może to wpływać na nasze własne emocje i samopoczucie. Może to być szczególnie zauważalne, jeśli jesteśmy wrażliwi na energię innych ludzi. Spróbuj zwrócić uwagę na to, kiedy i w jakich okolicznościach te nagłe emocje się pojawiają. Czy jest to związane z konkretną osobą lub sytuacją? Czy te emocje są zgodne z tym, co ta osoba mogłaby czuć? Rozważ możliwość, że te uczucia mogą być odzwierciedleniem myśli i uczuć kogoś innego. Kolejnym znakiem mogą być częste wspomnienia. Kiedy myśli o konkretnej osobie pojawiają się w twojej głowie bez wyraźnego powodu, może to być znak, że ta osoba również myśli o tobie. Te wspomnienia mogą być związane z miejscami, wydarzeniami lub konkretnymi momentami, które dzieliliście razem. Może to być subtelne przypomnienie o waszym połączeniu. Jeśli zauważysz, że często myślisz o tej osobie, zastanów się, co mogło wywołać te wspomnienia. Czy to był zapach, dźwięk, miejsce, czy może coś, co przeczytałeś lub zobaczyłeś? Wspomnienia często wywoływane są przez zewnętrzne bodźce, ale mogą też być wynikiem energetycznego połączenia z kimś, kto myśli o tobie. Warto zwrócić uwagę na częstotliwość tych wspomnień i jakie emocje im towarzyszą. Czy te wspomnienia przynoszą radość, tęsknotę, smutek, czy może inne emocje? To może dawać wskazówki na temat tego, jakie są uczucia tej osoby w stosunku do ciebie. Dzwoniący telefon jest również silnym znakiem. Myślisz o kimś, a ta osoba niespodziewanie do ciebie dzwoni lub pisze wiadomość. To może być znak telepatycznego połączenia. W takich momentach warto zwrócić uwagę na to, co robiliście i myśleliście tuż przed tym kontaktem.
Czy byliście szczególnie skupieni na tej osobie? To może być dowód na wzajemne myślenie o sobie. Telepatia jest formą komunikacji bez użycia słów, która często objawia się w codziennych sytuacjach. Może to być moment, gdy myślisz o kimś intensywnie, a ta osoba nagle się z tobą kontaktuje. To może być telefon, wiadomość tekstowa, e-mail lub nawet spotkanie twarzą w twarz. Zwróć uwagę na częstotliwość takich zdarzeń. Jeśli zdarza się to często, może to być znak, że masz silne energetyczne połączenie z tą osobą. Może warto z nią porozmawiać o tych zjawiskach i zobaczyć, czy ona również zauważa podobne wzorce. Często pojawiają się także przypadkowe spotkania. Niezaplanowane spotkania w różnych miejscach mogą świadczyć o wzajemnym myśleniu o sobie. Czy to w sklepie, parku, czy na ulicy, takie przypadki mogą nie być zwykłym zbiegiem okoliczności. Częste spotkania mogą sugerować, że wasze ścieżki przecinają się z powodu silnego energetycznego połączenia. Jeśli często spotykasz tę samą osobę w różnych miejscach, zastanów się, co to może oznaczać. Czy to przypadek, czy może znak, że wasze losy są ze sobą powiązane? Może warto zastanowić się nad głębszym znaczeniem tych spotkań i co mogą one oznaczać dla waszej relacji. Przypadkowe spotkania mogą również być wynikiem synchroniczności, która jest zjawiskiem, gdzie dwa pozornie niezwiązane zdarzenia łączą się w znaczący sposób. Może to być sposób, w jaki wszechświat próbuje zwrócić twoją uwagę na coś ważnego w twoim życiu. Uczucie bycia obserwowanym to kolejny znak. Masz wrażenie, że ktoś cię obserwuje lub jest blisko, nawet gdy jesteś sam? To może być efekt czyichś intensywnych myśli. Często czujemy obecność innych ludzi, nawet gdy ich fizycznie nie ma, ponieważ ich energia jest tak silna, że możemy ją wyczuć. To uczucie bycia obserwowanym może być szczególnie silne, gdy jesteśmy w stanie relaksu lub medytacji. W takich momentach jesteśmy bardziej otwarci na energetyczne sygnały z otoczenia i możemy wyczuwać obecność innych osób na głębszym poziomie. Spróbuj zwrócić uwagę na momenty, kiedy czujesz się obserwowany. Czy jest to związane z konkretną osobą lub sytuacją? Może warto zastanowić się, kto mógłby o tobie myśleć w takich chwilach i dlaczego. Telepatia jest kolejnym kluczowym znakiem. Zdarza się, że wiesz, co ta osoba chce powiedzieć lub robić, zanim to się stanie. To klasyczny znak telepatycznego połączenia. Telepatia to zdolność do komunikowania się za pomocą myśli, bez użycia słów i często występuje między osobami, które mają silne emocjonalne lub energetyczne połączenie. Telepatia może objawiać się na różne sposoby, takie jak przewidywanie, co ktoś powie, odczuwanie czyichś emocji na odległość lub nawet widzenie obrazów w myślach związanych z tą osobą. To może być subtelne i trudne do zauważenia, ale z czasem można nauczyć się rozpoznawać te sygnały.
Jeśli zauważysz, że często wiesz, co ktoś chce powiedzieć lub zrobić, zanim to się stanie, może warto porozmawiać z tą osobą o tych doświadczeniach. Może ona również zauważa podobne zjawiska i razem możecie lepiej zrozumieć wasze energetyczne połączenie. Piosenka w głowie to następny znak. Piosenka kojarząca się z tą osobą zaczyna grać w twojej głowie? To może być znak myśli kierowanych w twoją stronę. Muzyka ma potężną zdolność przywoływania wspomnień i emocji, a kiedy konkretna piosenka nagle pojawia się w twoich myślach, może to być wynikiem energetycznego połączenia z kimś, kto myśli o tobie. Zastanów się, co ta piosenka oznacza dla ciebie i jakie wspomnienia z nią związane są z tą osobą. Może to być piosenka, którą słuchaliście razem lub która przypomina ci o konkretnych momentach z waszej relacji. To może być subtelny sposób, w jaki ta osoba próbuje się z tobą skontaktować na poziomie energetycznym. Zwróć uwagę na częstotliwość pojawiania się tej piosenki w twoich myślach. Jeśli zdarza się to często, może to być znak, że ta osoba myśli o tobie intensywnie i próbuje nawiązać z tobą kontakt. Następnie mamy znaki z otoczenia. Widzenie imienia tej osoby w różnych miejscach, takich jak billboardy, reklamy czy artykuły, może być znakiem, że ta osoba myśli o tobie. Znaki z otoczenia mogą pojawiać się w najbardziej nieoczekiwanych miejscach i momentach, przypominając ci o tej osobie. Jeśli zauważysz, że imię tej osoby pojawia się często w twoim otoczeniu, zastanów się, co to może oznaczać. Może to być wszechświat próbujący zwrócić twoją uwagę na coś ważnego w twoim życiu. Może to być również znak, że ta osoba myśli o tobie i wasze energetyczne połączenie jest silne. Znaki z otoczenia mogą również obejmować inne rzeczy, takie jak liczby, kolory, symbole lub nawet zwierzęta, które mają dla ciebie szczególne znaczenie. Zwróć uwagę na te znaki i zastanów się, co mogą one oznaczać dla twojej relacji z tą osobą. Ostatni, ale bardzo znaczący znak to silne poczucie obecności. Czujesz obecność tej osoby nawet gdy jest daleko? To znak głębokiego połączenia energetycznego. Silne poczucie obecności może być wynikiem intensywnych myśli i uczuć, które ta osoba kieruje w twoją stronę. To uczucie może być szczególnie silne, gdy jesteś w stanie spokoju i relaksu, na przykład podczas medytacji, snu lub chwili refleksji. Możesz czuć, jakby ta osoba była tuż obok, mimo że fizycznie jest daleko. To może być wynik waszego silnego połączenia energetycznego i emocjonalnego. Zastanów się, w jakich momentach czujesz obecność tej osoby i co to może oznaczać. Może warto skontaktować się z nią i porozmawiać o tych doświadczeniach. Może ona również czuje twoją obecność i wasze połączenie jest obustronne.